Dzień dobry, postaram się to nagrać, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jestem u siebie na podwórku i właśnie dopiero teraz zauważyłam, że ta zabawka została wyremontowana. Kiedy moje dzieci były małe, to inaczej wyglądało. I teraz ciekawostka, mianowicie tu jest labirynt, po którym można jeździć tymi elementami. Ale jak zacznę podchodzić, to nie będzie widać. Dobra, spróbujemy. Bo tak, góra to jest, dajmy na to, nasza głowa. I jak mamy za dużo intelektu, to możemy mieć taką sytuację, że te znaczki idą po tym labiryncie wszystkie. O. A teraz zobaczcie, jest ciekawe miejsce, które przed chwilą odkryłam, bo to też świadczy o osobie, która to projektowała. To miejsce, pardon, paluchem, to miejsce ma bardzo trudne przejście. I teraz spróbujcie sobie tu wyobrazić człowieka. Tu jest głowa, tu jest część odpowiedzialna za emocje, serce, a tu są kończyny, nogi i też na przykład narządy rozrodcze, tak? No i teraz proszę bardzo, tu jest miejsce, że każda z tych zabawek ma problem, żeby przejść. Bo ja już trochę próbowałam, zanim zaczęłam to nagrywać, tak? Proszę bardzo. I teraz idziemy do głowy. Co ja tu jeszcze mam? Tu jest jeszcze jakiś leniwiec chyba. Dobra, muszę iść tu, teraz tu, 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 tu. I teraz następna zabawka, która też w tym miejscu ma problem. Tak. Do głowy. Już się robi ciasno, ale jeszcze próbujemy. Walczymy z tym, żeby tu do głowy jeszcze napchać. Proszę. Dobra, raz, dwa. Zaraz zobaczymy, czy dam radę. Jeszcze dałam trzecie. I teraz jeszcze tego leniwca wezmę. Zobaczymy. Tu idzie szybko. Raz, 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 raz. I w tym samym miejscu przepychamy. No tak to jest, jak przez serce nie przechodzi, to po prostu trzeba przepychać. Używać kończyn zwanych rękami. I teraz mamy tak, ten. Okej, dobra, ten nam się tu. No, może mi się uda. O, jest, mam. I teraz udało mi się wepchnąć tu aż 4 takie zabawki. Tak, o, zobaczmy jeszcze raz. Głowa, czucie, serce, kończyny, narządy rozrodcze. No dobra, i teraz jeszcze mam jedno. A nie, to jest przykręcone na stałe. Tego się nie da ruszyć. Zaraz czy tam jest śruba? Nie ma. Czyli to jest na stałe. I teraz wszystko udało mi się wepchnąć do głowy.
I głowa teraz rządzi całym człowiekiem. Nie ma nic w sercu, jest pusto. Na dole też nic nie ma. A nam w pedagogice terapeutycznej i też takiej po prostu pedagogice, bo są oczywiście osoby, których tych terapeutycznych tematów nie mają wcale tak dużo, chodzi o to, żeby człowiek był we wszystkich trzech wymiarach, bo dopiero wtedy jest człowiekiem tak naprawdę zdrowym, dobrze funkcjonującym, radzącym sobie. Co więcej, to jest tylko obraz człowieka, tak? Tu by nam się jeszcze przydało, żeby były odniesienia do innych osób, żeby to było przestrzenne. I tak, w momencie, kiedy mamy wszystko w głowie, może być taka sytuacja, że się nam przegrzewają kable, a jednocześnie nie jesteśmy w stanie współpracować z otoczeniem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, w tej przestrzeni serca, którą przed chwileczką pokazałam, tam jest jakby pustka i to do tego jest takie ciężkie przejście, że trudno tam mieć przepływ. I to samo dotyczy kończyn i układu rozrodczego. Czyli jestem cały w głowie, albo cała w głowie, bo to nie ma płci, to właśnie jest i u kobiet, i u mężczyzn, natomiast to inaczej się objawia i też ma inne konsekwencje. No dobrze, i teraz, jeżeli mamy za dużo w głowie, to potrzebujemy, żeby człowiek powoli, przez różne działania, bo właśnie to, co możemy zrobić, to jest działanie, żeby ta osoba wyszła z głowy. My nie będziemy jej sadzać na kanapie i prawić jej kazań, i opowiadać jakieś rzeczy, i rozgrzebywać przeszłość, i zachęcać do tego, żeby się zezłościła na rodziców. Takie rzeczy terapeuci robią z ludźmi. Takie mamy czasy, tak? A to, że stara psychologia umiera na stojąco i jeszcze niektórzy na tym próbują zarabiać, to jest tylko sygnał do tego, że pora zmienić nasze patrzenie na człowieka. Człowiek jest trójczłonowy. I w momencie, kiedy jest za dużo w głowie, to zależy nam na tym, żeby pewne jakości były w sercu. Jak przyglądniecie się na ten obrazek, to tu, gdzie jest słonik, który trochę przypomina notabene skarbonkę na pieniądze, to tutaj też mamy dom. Dom człowieka jest przede wszystkim właśnie w tej przestrzeni emocji, w sercu. To jest człowiek, to jest kwintesencja człowieka. To w przyszłości w ogóle będzie narząd, który będzie odpowiedzialny za myślenie i za takie funkcjonowanie w świecie. I teraz, jeżeli chcemy, żeby było trochę luźniej w tej głowie, która się przegrzewa, ma za dużo intelektu, to to, co możemy zrobić przez działanie arteterapeutyczne, po prostu przez działanie z tą osobą, to chodzi nam o to, żeby powoli wyjąć część tych impulsów z głowy. Oczywiście są takie osoby, które, no tutaj dajmy na to jest słabo. Jest na przykład bardzo mocno w kończynach, jest jedzenia bardzo dużo, tak? Albo jest bardzo dużo emocji w tej środkowej części. A tu chodzi o to, żeby było w głowie, w przestrzeni emocji i w kończynach. No i teraz tak. W głowie dajmy na to, aha, jeszcze o zakopywaniu talentów. To tak jest, jeżeli Bóg, Stwórca, i będę używać takich pojęć, a to, co każdy z tym zrobi, to jakby już zostawiam. Daje jednemu człowiekowi jeden talent, tak? A są ludzie, którym daje tych talentów dwa. I tu odsyłam do przypowieści z Nowego Testamentu, żeby sobie przeczytać, zastanowić się i po prostu zrozumieć, na czym to polega. Osoby, które mają więcej talentów, są w stanie pomnażać, łatwiej im pewne rzeczy przychodzą w życiu i mogą opiekować kogoś, kto na przykład jest osobą niepełnosprawną i jest w takim stanie. Myślę, że jasne. Zostawmy tu dwa, bo mamy teraz bardzo wiele osób bardzo utalentowanych, bardzo intelektualnych, które sobie radzą w różnych dziedzinach bardzo dobrze. Natomiast jeżeli mają za dużo w tej przestrzeni intelektu, to mogą się przepalać. A my chcemy mieć równowagę. I teraz ja cały czas manipuluję tymi detalami, bo nie jestem w stanie ich przesunąć, kiedy one na przykład swoim ogonem sobie przeszkadzają, tak? Dobra, wracamy jeszcze raz. Mamy osobę, to są schematy, ale mam nadzieję, że mnie rozumiecie. <laughs> Tak, mamy osobę, która ma dwa talenty w przestrzeni myślenia w głowie. I teraz dwa talenty są w emocjach i mogę to zostawić, ale wtedy nie mam tego, co jest niezbędne, mianowicie woli. Woli to jest działanie przez ręce i przez nogi. I co więcej, jeszcze mogę mieć taką sytuację, którą sobie teraz też obejrzymy. Mianowicie, jeżeli się nie pracuje z emocjami, to można mieć tak. Takie spiętrzenie w emocjach i w sercu, przeciążenie w tej sferze emocji bardzo często się objawia zawałem, różnymi chorobami serca, różnymi chorobami w obrębie całego organizmu. Właśnie tu jest zablokowane, a choruje zupełnie inny narząd. Jeszcze raz, czyli to zostawiamy w intelekcie.
Chcemy mieć w emocjach i teraz to taki przypadek, mianowicie to jest chyba ten nasz mrówkojad nawet, tak to wygląda jako kształt, albo może jakiś niedźwiadek, który je. Natomiast co ciekawe, nam zostaje tutaj, ponieważ nie ma przypadków, to jest fenomen, słuchajcie, który ja właśnie obserwuję. To jest delfin. Mój syn ostatnio do mnie powiedział, że mamo, delfiny i ludzie to są jedyne istoty, które czerpią przyjemność z przeżyć seksualnych. A ja byłam bardzo zdziwiona, że on takie rzeczy wie. Dobrze, więc zostawmy teraz tego delfina w tej przestrzeni serca. Tu mamy dom, komin. Tak? I teraz tego mrówkojada albo niedźwiadka, który ma całkiem dużo jakości, że tak powiem, siły w kończynach. O to mi chodzi, tak? Że tam jest dużo materii w tym zwierzaczku. To teraz idziemy. Aha, jeszcze muszę się tutaj, o proszę, muszę zrobić takie przewrócenie. Hop. I teraz mam labirynt. I mogę oczywiście zostawić tu, bo tu jest jeszcze narysowane, że to jest miejsce dla tego zwierzaka. I dzieci, które tu robią układankę, to one mają tego zwierzaka doprowadzić tu. No, być może jest to jedna z kończyn, ale mnie ciekawi ten labirynt. I no bo po co to jest, tak? Ten labirynt. Dojdź do tego punktu i zobacz, co wtedy. Tak? Tu jest miejsce na delfina. No to tak jakby wyglądało, jakby tu jest jedna noga, tu jest druga noga. Może być. A tu jest miejsce na tego słonika. I taki jest schemat. Teraz zobaczcie. To jest schemat, który jest przez kogoś wymyślony. A teraz najważniejsze, to co my robimy ze swoim życiem, to jest elastyczne. Czyli ja sam mogę decydować i co więcej, te niektórych rzeczy nie da się zmienić. Ja nie mogę tego delfina wprowadzić. Zaraz myślę, gdzie nie mogę go wprowadzić. Tu mogę, tu też do labiryntu też mogę. W zasadzie ciekawe, ten delfin może być wszędzie, ale są, myślę, takie zwierzaczki, którymi trudno by było jakoś manipulować. Ale mamy dużo możliwości. To, że ktoś nam narysował, że tutaj musi być mrówkojad albo niedźwiadek, jakkolwiek to nazwiemy, to nie znaczy, że musimy to tak zrobić. To jest czyjś pomysł na ten schemat, a teraz my przez swoje myślenie i przez swoje serce i kończyny, czyli przez swoje działanie, możemy z tego schematu wyjść, popatrzeć z boku i zrobić z tym to, co my sami czujemy, żebyśmy chcieli robić.
Świetna zabawka. Dzieci przez działania arteterapeutyczne jakby nie dostają kazania i tego, to co ja teraz zrobiłam, czyli powiedziałam do Was przez intelekt. Dałam pewien obraz i tłumaczę pewne rzeczy przez intelekt. Natomiast dziecku nie robimy takich rzeczy, szczególnie w młodszych klasach po prostu ile się da pracujemy przez serce, czyli przez uczucia i szczególnie przez wolę. Cały czas przez działanie, nie przez rozmawianie przez głowę. A kazanie, kazanie i kanapa, i kanapa. Nie, to jest jeden z największych błędów. Dzieci zaczynają swój rozwój tutaj, od woli. I ona często jest nieukierunkowana, nieuświadomiona, czasami zdarza się, że niszcząca. Podnosimy do serca i potem pracujemy nad intelektem. Wyższe klasy szkoły podstawowej i potem liceum to jest praca z intelektem i wyższymi ideami. Bo człowiek, który połączy te trzy przestrzenie, będzie dobrze ugruntowany w sobie samym i będzie dobrze funkcjonował ze swoim otoczeniem. No i taki kamyczek dzisiaj znalazłam do układanki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.